Z punktu widzenia no, wyniku, oczywiście nic nie możemy dobrego powiedzieć o naszej grze. A z czym się wiąże? No, z danymi sytuacjami, które zaistniały na boisku poprzez, poprzez to, że wpadały dosyć takie kardy, po kardynalnych błędach yy, proste bramki. Yy, po naszych błędach, yy, a nie po stworzonych akcjach przeciwnika. Dwie bodajże po, po dosłownie po wybiciu piłki przez przeciwnika przyjmuje przez przypadek raz Wojciechowski. Następnie rzuty wolne, też moim zdaniem y, bardzo prosto zdobywane bramki, brak y, krycia w obronie. No i z tego, co się wiąże, drużyna, która przegrywa już tyle, no nie ma co bronić, zaczyna atakować. A co się wiąże z tym dalej? Kolejne akcje przeciwnika i teraz jest kwestia, czy my strzelimy, czy oni wykorzystają. No akurat dzisiaj nic nie strzeliliśmy, oni, wykorzyst- oni wykorzystali. Tak pokrótce.